Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Na podnośniku kolejna legenda motoryzacji, w tym przypadku niemieckiej. Mamy lampkę gdzieś?
Mamy, no.
Lampeczkę. O, ja sobie wezmę lampkę. I tak, tutaj zlecono nam wymianę amortyzatorów na tylnej osi. Tutaj mamy amortyzatory. Sprężyny też będą, przywiozę je. Wymiana przewodów hamulcowych. Tutaj część już została wymienionych przez kogoś, elastyki zostały wymienione. My będziemy wymieniać te przewody do samego przodu auta, czyli tak, dokładnie. I tutaj co? Tutaj z przodu naszym zadaniem jest też wymiana osłony przegubu. Tutaj zauważyliśmy, że hamulce są w bardzo kiepskim stanie. Tutaj można, o, może zobaczycie, tak. Jeszcze koło założone, ale klocki tarcze będziemy wymieniać. Jednej, jak i z drugiej strony. Także pracy trochę jest. Tutaj właściciel kupił auto i chce nim jeszcze jeździć. Tutaj mamy też tutaj blacharza, ma blacharz przyjechać i oglądać, co będzie robił z podłogą. Jakiejś tragedii też wielkiej nie ma z tą podłogą tak naprawdę, więc tutaj może to zrobi, zakonserwuje i będzie jeździł. Tutaj układ wydechowy też jest nieszczelny. Tłumniki oba do wymiany. Także my bierzemy się do pracy. Zobaczymy, czy się odpowietrzniki odkręcą, a potem musimy po wymianie tych przewodów odpowietrzyć cały układ, wymienić płyn i działamy. I tak, amortyzatory w Golfie z tyłu zdemontowane. Popatrzcie, jak to wygląda. Trzyma się na włosku, czyli te metalowe talerzyki też musimy mieć nowe. Całość.
Dokładnie.
Osłony, nie osłony, odboje.
Całe pęknięte uszkodzenie.
Także tutaj no, zagrożenie w ogóle przy demontażu i montażu. Na boczku gdzieś to trzymamy.
Dokładnie.
Ta strona nie jest lepsza. Popatrzcie, jak to wygląda. Wszystko pokorodowane. Tutaj mamy przewody hamulcowe, które musimy dorobić. I co udało się? Że z przodu...
Z przodu tarczę zdemontować. Klocki.
Z przodu gdzie mamy tarczę? Tu mamy tarczę. O, tutaj piasta już poczyszczona, elegancko. Popatrzcie, jak wyglądała tarcza. Albo jak nie wyglądała. Tutaj trzeba coś mówić, domówić do przodu, nie?
Tak, dokładnie. Trzeba przewód elastyczny zamówić. Jest pęknięty. Ja nie wiem, czy tak będzie widać.
Gdzieś tu jest pęknięcie.
A jest, o, i to takie znaczne pęknięcie. Czyli dwa przewody do przodu. Z drugiej strony jak to wyglądało? Wszystko. Też tarcza ewidentnie do wymiany.
O, z drugiej strony.
Klocki, widzicie, dopasowały się do kształtu tarczy, bo tutaj tarcza jest pofałdowana.
Dokładnie.
Także trochę dodatkowych rzeczy wyszło.
Wyszło.
Co tam tu jeszcze zostało? A klocki się wcisnęły w miarę?
Tak, bez problemu.
Bez problemu, okej.
Świece wykręcone, kable wyciągnięte.
Dobra. Czyli tak, czyli tę resztę elementów domawiamy. Jeszcze nam tu osłona przegubu zostaje, nie?
Dokładnie. No i zostaje montowanie.
Osłona przegubu i montowanie.